Każdego roku w maju, kiedy wszystko kwitnie, w kościołach wybrzmiewa ta piękna modlitwa litanii loretańskiej. I w tej modlitwie od pewnego czasu wzywamy też Matki Bożej, Królowo Rodzin, módl się za nami. Nie wiem, czy wiecie, moi drodzy, że to wezwanie Królowo Rodzin zostało wprowadzone do litanii przez świętego Jana Pawła drugiego przez to i dzięki temu, że tysiące małżeństw, rodzin pisały z prośbą, doświadczając niezwykłej opieki, pomocy Matki Najświętszej w swoich małżeństwach i rodzinach, pisały z prośbą do papieża, by wprowadził właśnie to wezwanie do litanii. Kiedy był właśnie rok rodziny, Jan Paweł drugi to wezwanie wprowadził. Każde małżeństwo i każda rodzina może doświadczyć wielkiego, konkretnego, skutecznego wsparcia Matki Najświętszej. A wystarczy zrobić rzecz prostą. Zawierzyć. Najlepiej całkowicie. I do tego Was, kochani, zapraszam.
Tak się składa, że my ślubowaliśmy dwudziestego siódmego czerwca, czyli w uroczystość Matki Bożej Nieustającej Pomocy, która jest patronką naszej diecezji, diecezji toruńskiej.
Zgadza się. <laughs>
Tak się akurat złożyło. Akurat w ten dzień tylko była ta sala, którą chcieliśmy, w której chcieliśmy wesele mieć, ale faktycznie pamiętam, że wtedy jeszcze nie było takiej relacji z, z Maryją, jak jest dzisiaj. Dzisiaj
No, jest patronką naszego małżeństwa też, tak? No to ta relacja się pogłębia, tym bardziej, że w bardzo intymnym miejscu naszego domu, nad naszym łóżkiem wisi jej ikona, którą dostaliśmy w dniu ślubu od naszego duszpasterza.
spogląda na nas i myślę, że to jest w ogóle piękne, że właśnie ta droga z Maryją, niejako ona zaczęła się wtedy, kiedy myśmy zaczęli żyć ze sobą, tak?
Tak.
Zaczęliśmy żyć w małżeństwie. Takim przełomem tego zapraszania Maryi do naszego życia była nasza wizyta w Fatimie. Byliśmy chyba w drugim roku małżeństwa właśnie w Fatimie i, i do tego momentu właśnie nawet nie modliliśmy się na różańcu.
I był wieczór, była procesja. Kto był w Fatimie, ten wie, tam są właśnie te procesje różańcowe, ten rozświetlony różaniec, coś niezwykłego, taka bardzo przejmująca chwila. I pamiętam, że wtedy modliłem się, prosiłem Pana o to, żeby właśnie dał mi relację z Maryją. Jakby pozwolił na to, żeby ona była też obecna w naszym małżeństwie. I, i wtedy usłyszałem w sercu, w głowie, jakkolwiek oczyma wiary to było powiedziane po prostu do mnie. To nie dlatego, że Fatima, no trochę pewnie tak, ale Bóg się tym posłużył. Usłyszałem, codziennie odmawiajcie różaniec. Nie yy, odmawiaj nawet, tylko odmawiajcie różaniec. Jakby z, z, yy, zapros- zapraszajcie siebie wzajemnie do tego, żeby, żeby w tym, na tym różańcu się modlić.
I to stała się nasza modlitwa, możemy tak powiedzieć, że, że jest to nasza modlitwa. My mamy taką przestrzeń, bo może sobie pomyślicie, że to, nie wiem, za dużo, że przecież to trwa, tak, nie wiem, jeśli chodzi o czas, małe dzieci czy jakkolwiek. My rzeczywiście mamy taką sposobność ku temu, bardzo dużo czasu spędzamy w samochodzie i, i, i to taka nasza mobilna kaplica wtedy, no zawsze, tak, sięgamy po różaniec, jak jedziemy gdzieś tam w trasę. I, I to w ogóle taka piękna modlitwa małżeńska, może to was zachęci, że nie wiem, czy kiedyś tak na to spoglądaliście, ale ma, różaniec jest taką modlitwą, kiedy on słucha, a ona gada i, od, i na odwrót, tak? Kiedy ona gada, on słucha. Czy tam, może teraz po, powtórzyłam to samo, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Jeden słucha, drugi gada, nikt sobie nie przerywa. No po prostu idealny dialog małżeński.
Tak, także polecamy wszystkim małżonkom, bo ona też właśnie uczy codzienności. Wiecie, taką mam myśl, że różaniec, który wydaje się bardzo często właśnie jakąś taką rutyną, taką po, takim powtarzaniem ciągłym, ale do tego jesteśmy zaproszeni w, w naszym życiu. Tak naprawdę większość naszego życia to są właśnie takie trochę automaty. To są takie rzeczy, o których my na co dzień w ogóle nie myślimy. Tak? No, badacze powiedzą, że siedemdziesiąt procent rzeczy, które my robimy w życiu, to jest, wychodzi z automatu. I zobaczcie, yy, warto sobie wyrobić taki nawyk, tak? Nawet jeśli yy, jakby nie mamy przekonania, kto próbował, ten wie, że to nie jest proste, żeby zacząć modlić się na różańcu, jakie są, jakie są przeciwności też yy, związane yy, z tą modlitwą, ale wtedy, kiedy się ją odkryje, to naprawdę y, można się rozkochać. Naprawdę wiele razy było tak, że właśnie różaniec ratował też nasz, w naszej relacji wiele. Zaczęliśmy, zaczynaliśmy się modlić, y, kończyliśmy y, część różańca i nagle w ogóle, ej, ale o co my w ogóle, no przepraszam, albo proszę o wybaczenie. I tak to właśnie, y, i tak to właśnie z tą Maryją jest. Także ona, ona naprawdę jest bliska y, każdemu y, małżeństwu i chce pomagać. No więc dlaczego z tej pomocy nie skorzystać? Także polecamy.
<laughs> Polecamy.
Oprócz tego, że z moją żoną osobiście po trzydziestotrzydniowych rekolekcjach się oddaliśmy Matce Bożej, to też jakby był taki osobny akt, kiedy zawierzyliśmy Maryi naszą rodzinę. Są takie też piękne akty gdzieś dostępne w internecie, które można po, pobrać. Pamiętam, że pojechaliśmy wtedy do Niepokalanowa. To było krótko po naszym ślubie, siódmego lipca, nawet pamiętam dokładnie datę, więc to znaczy, że to było dla nas ważne, siódmego lipca. I tam właśnie zawierzyliśmy naszą rodzinę Matce Bożej. To jest, wiecie, tak, że ja przez to, że jestem wolny, mam jakby całkowite prawo do tego, żeby siebie oddać. A przez to, że jesteśmy małżeństwem, mamy tę taką władzę, żeby naszą rodzinę, nasze małżeństwo, po pierwsze małżeństwo, zawierzyć i oddać Maryi. I to jest coś, ona jest matką pięknej miłości, nie przez przypadek tak ją Kościół nazywa. Czy jest chociaż jedno małżeństwo, które nie pragnie pięknej miłości? Myślę, że nie. Ona naprawdę ma na to patent. Ona wie, jak to zrobić. I dlatego po prostu warto jej się oddać, zawierzyć. Ona naprawdę zna się na tym, jest specjalistką od pięknej miłości. Dlatego po prostu zawierzajmy się jej, oddawajmy się jej. Nikt jeszcze na tym nigdy nie stracił, a wielu zyskało na tym wszystko.
Kiedy myślisz sobie o Matce Bożej, już? Start?
Tak jest.
To jaką jest żoną?
Myślę, że jest kimś, kto stwarza taką przestrzeń w ogóle wokół siebie, wszędzie gdzie jest, a, a, a zwłaszcza w, w domu, bo, bo tam była po prostu posłana, gdzieś tam to było jej zadanie. Taką przestrzeń, w której chce się być, nie? W której chce się być. Troszczę się o takie drobne rzeczy, żebyś, jeśli ja przyszłabym na przykład do niej w odwiedziny, żebym miała co zjeść, żebym, żebym się dobrze czuła, być może będę zmęczona, to mogę sobie odpocząć. Porozmawia ze mną życzliwie, jest otwarta na mnie, jest ciekawa mnie, tego, co, co, co mam, z czym przyszłam do niej.
Tak.
Jest, jest po prostu cała zasłuchana, otwarta na mnie, nie, nie widać je, jej, ona się nie wysuwa na pierwszy plan, tylko oddaje siebie temu, kto do niej przychodzi. Tak, tak sobie wyobrażam.
Pytałem, jaką była żoną.
No właśnie myślę, że to jest jakby taka funkcja bardzo związana z byciem, z byciem żoną, tak, byciem, byciem obecnym w domu.
W domu. Być, z, by, z byciem w domu. Tak. Jeśli Maryja była naj, najpiękniejszą małżonką, to znaczy, że najpiękniej wchodziła w relacje i najpiękniej dbała o to, żeby te relacje w domu były dobre. Jest niesamowitym fakt, że ona, kiedy była w ciąży nie ze swoim mężem, ona nie zasypywała go jak typowa kobieta, myślę, znowu stereotyp, prawda? Ale typowa kobieta ma potrzebę powiedzenia, opowiedzenia, wyrzucenia z siebie wszystkiego. Słuchaj, to nie było tak, przecież y, znasz mnie, prawda? Ja, ja bym tego nie zrobiła nigdy.
Ale wierzysz mi czy nie?
Wierzysz mi czy nie? Teraz mi powiedz, określ się teraz. Nie, ona tego nie robiła. Ona y, dała przestrzeń Józefowi, żeby w relacji z Bogiem dowiedział się, jak to rzeczywiście było. To było mega odważne z jej strony, nie? Że nie wyrzuca z siebie wszystkiego, co, co jest w niej, tylko po prostu daje tę przestrzeń Bogu, żeby w relacji z Bogiem Józef dowiedział się tego, co się tak naprawdę stało. I tak jak mówiłaś o tym, że, że była taką osobą, która stwarzała ciepłą przestrzeń w domu, to rzeczywiście, nie wiem, czy też znacie takie domy, w których po prostu chce się być, nie? Do których chce się wracać, a to przez wzgląd na to, że, że osoby tam żyjące, a szczególnie kobiety, dają jakieś ciepło temu domowi, właśnie przez relacje. Nie chcesz tam przyjść, żeby, żeby ci było tak przyjemnie i fajnie. Co specyficznego musi mieć ten dom, albo ta kobieta w tym domu, żeby ten dom tak funkcjonował? Tu przeciwstawiliśmy sobie w rozmowie z Agnieszką takie dwa pojęcia, nie? Bo świat nam chce wrzucić do głów i do serc, że kobieta, która siedzi w domu, to, to kura domowa.
To kura domowa.
A wcale przecież tak nie musi być, nie? Bo ta kobieta, która siedzi w domu, nie chodzi o to, żeby ona gotowała, prała i robiła wszystkie obowiązki, które gdzieś tam w ramach pojęcia kura domowa się mieszczą, ale chodzi o to, że ta osoba, żona, kobieta, która jest w tym domu, żeby dbała o relacje w tym domu. I wtedy
Tak, ja wolę określenie, ona jest kapłanką ogniska domowego. I to jest właśnie takie piękne. Takie oddające istotę tego, o czym mówimy, nie?
tak.
Że to ognisko domowe, jeśli w tym domu płonie, to naprawdę to jest dom, w którym chce się być i, i w którym, do którego chcą przychodzić inni. I, i, i później to jest miłe, kiedy słyszy się, że u was w domu po prostu fajnie jest być, dobrze jest posiedzieć, po prostu jest miło, nie? Jest tak, jak, widać, że, że w waszym domu ważni są ludzie.
Nasze oddanie Maryi, takie świadome i pełne w małżeństwie, dokonało się wtedy, kiedy zaczęliśmy należeć do wspólnoty Świętej Rodziny. Przed aktem afiliacji, czyli włączeniem do bycia we wspólnocie w jednym z kręgów wspólnoty, jest akt oddania małżeństwa Matce Bożej. Przygotowywaliśmy się do tego aktu.
Trudny i długi czas.
Bardzo trudny i długi czas, ale przede wszystkim to pragnienie w nas było.
Owocny.
Chcieliśmy oddać się Matce Bożej i dzisiaj z perspektywy czasu widzę, że to była najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć. Odjąć swo- oddać swoje małżeństwo, oddać samego siebie najpierw, oddać swojego współmałżonka, a później oddać nas jako, jako małżonków. I to, co mówi święty Ludwik, że kiedy oddajesz Matce Bożej siebie, to tak naprawdę już o nic się nie musisz martwić. Oddajesz wszystkie swoje władze, oddajesz wszystkie swoje dobra, oddajesz po prostu całego siebie. I przychodziły chwile zwątpienia, kiedy zastanawiało nas, dlaczego dzieje się tak czy inaczej, czy sobie poradzimy. I w końcu przychodziła myśl, przecież my jesteśmy niewolnikami Matki Bożej. To ona się tym zajmie. No i Maryja w sobie właściwy sposób, ze swoją matczyną delikatnością, wszystkimi naszymi sprawami się zajmowała.
Tu możecie odnieść wrażenie, że to jest takie pitu-pitu, nie? Że a, Matce Bożej oddani, bo to, że Matka Boża to uzdrawia, że to wszyscy, wszystkie dewotki tak mówią i to tak jest. Jakieś kręgi żywego różańca czy coś. No bo to takie mamy skojarzenia. My chcemy, żeby to wybrzmiało, że to jest realne spotkanie nas jako małżonków z Matką Bożą na modlitwie. My nie opowiadamy o czymś, co wyczytaliśmy w książkach czy w jakichś innych komiksach. My mówimy o realnej, od to, co odczuwamy i to, co jest w nas. Jako dowód niech będzie taki pomysł, który się zrodził też półtora roku temu. Wstajemy rano o czwartej siedem, o czwartej siedem. Kosmos. Żeby zdążyć wrócić ze spaceru, idziemy modląc się na różańcu, oddajemy Matce Bożej cały dzień i wszystkich ludzi, których spotkamy i te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam są w nas.
I idziemy za rękę, modlimy się, jesteśmy w małżeństwie razem, oddani jej. Ten czas jest dla niej, ale też dla nas. I jak zdarzają się dni, że nie idziemy, to jest trudniej się później zebrać, ale to pokazuje siłę. No kto wstanie o czwartej rano? No powiedzcie, dzień w dzień. Przez półtora roku zrobiliśmy już ponad osiem tysięcy kilometrów. To tak statystyki trochę dla tych, co tam w tym sporcie są zakochani. Dlatego warto, warto zaryzykować i zrobić pierwszy krok. A tym pierwszym krokiem otwórz serce. Nie wstawaj od razu o czwartej, możesz o siódmej wstać. Czy tam o szóstej. Amen.
Ja jako żona mogę uczyć się od Maryi. Wydaje się na pierwszy rzut oka, że to jest zupełnie inny świat, zupełnie inna rzeczywistość i Maryja przecież była bez grzechu poczęta, więc czy w ogóle, czy, <laughs> czy w ogóle mam do, do kogo startować?
Myślę, że na pewno można się uczyć konkretu, to znaczy tego, żeby nie odpływać w, gdzieś w jakieś y, y, duchowe, abstrakcyjne rozważania, ale konkretu. Kiedy anioł przychodzi do Maryi, kiedy przedstawia jej cały Boży plan, ona mówi, jak się to stanie? Czyli bardzo konkretnie się pyta. I żeby jeszcze ten konkret stał się bardziej namacalny, Bóg daje jej Józefa. To Józef jest odpowiedzialny za to, żeby to, co Bóg jej obiecał, żeby to się zrealizowało. Nie? I Maryja żyje w takiej świadomości, że Bóg wie, w jaki sposób wprowadzić Józefa w zrozumienie tego, co, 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 co Bóg z Maryją zrobił. Nie? Że ona nie musi się niepokoić o to, ona mu się nie tłumaczy, co, co się stało w czasie zwiastowania. Nie? Ona ma wobec niego taką niezwykłą ufność i patrzy na niego w Bożym świetle, bo wie, że skoro Bóg postawił go w jej życiu, to on będzie wiedział, jak ich przeprowadzić. To, to stwarza taką niesamowitą przestrzeń ufności. Nie? Co do konkretnych rozwiązań, kiedy, kiedy były problemy, Pan Bóg wiedział, jak pouczyć Józefa, kiedy trzeba uciekać, nie? Ale ta przestrzeń zaufania, nie? Co do konkretnych rozwiązań, nie? Bóg, Bóg działa w Maryi, ale konkretne światło na konkretne zachowanie otrzymuje Józef, nie? To on wie, co robić, nie? Że Ona zachowuje taką przestrzeń, że ona nie zawłaszcza sobie Józefa, nie? Że nie, no teraz będziesz pod moim pantoflem. Ona niesamowicie szanuje to, to, co Bóg robi w jego życiu i ufa Bogu i ufa Józefowi, że Bóg będzie wiedział, jak ich przeprowadzić przez to, co jest przed nimi. Była wolna od projektowania własnych rozwiązań. Nie? Tego na, naprawdę można się uczyć w relacji małżeńskiej, dając taką przestrzeń do działania Bogu.
Czasem tak patrzę właśnie na te sytuacje, o, którym, o których ksiądz na przykład wspominał, o tym, że ona nie tłumaczyła Józefowi właśnie tej całej kłopotliwej, można powiedzieć, sytuacji związanej z ciążą, która wymagała, domagała się, prawda, jakiegoś wyjaśnienia, które dał Bóg Józefowi później. I, i zastanawiam się, że skoro ona była bez grzechu poczęta, a tego nie robiła, to może właśnie, tak jak ksiądz mówi, to zamartwianie się o to i takie uprzedzanie Pana Boga, bo, bo już teraz mi się wydaje, już teraz trzeba tą sprawę załatwić, to może, że, że to właśnie nie wygląda na pierwszy rzut oka na, na coś grzesznego, ale jednak wy, wynika z naszej właśnie natury naznaczonej grzechem.
To jest forma projektowania moich wyobrażeń na daną sytuację, a Matka Boża miała w sobie ufność, to znaczy miała w sobie taką wolność, żeby pozwolić Bogu na działanie w odpowiednim czasie, wtedy, kiedy Bóg uzna. Nie? Ona była czysta. Nie? Nie chciała swoimi pomysłami skazić tej przestrzeni, tylko wierzyła, że Bóg wie, co robi.